Cześć kochani, dzisiaj się witamy podniebnie z wami, bo Sławek tak blisko nieba <laughs> na dachu znowu siedzi tu na tarasie. Ale nie tylko tutaj, bo ogólnie dzisiaj taka piękna pogoda, patrzcie, jakie mamy piękne niebo, bezchmurne, cieplutko. Ile stopni? Z 10 jest pewnie, co?
Nie wiem, Marcin.
A jest jeszcze, no rano w sumie. Jest bardzo ciepło, normalnie wiosenka. I Sławek dzisiaj sobie zaplanował, że poczyści rynny. Już wszędzie ma poczyszczone, tutaj na końcu już masz, tak? Czy coś gdzieś jeszcze?
No i to muszę rozebrać.
A i tam na końcu, ale to zaraz...
Tam. Nie, ale to muszę rozebrać całą tam w środku, w rurze pełno jest.
A, w rurze nawet tam jest. W sumie plan na to miał już w zeszłym tygodniu, ale nie dojrzewiało ciągle. Padał deszcz, padał śnieg, wszystko co tylko możliwe, kurczę, jeszcze tylko gówno z kamieniami z nieba nie leciało, za przeproszeniem. Także wiecie, no szkoda zdrowia, tym bardziej, że to nie była jakaś bardzo pilna robota. Więc dzisiaj taka piękna pogoda, więc za to się zabrał. I co? I właśnie tam, gdzie teraz jest. Ja tam się na tym nie znam, ale tak mi mówił. W zeszłym roku mieliśmy taki przypadek, że właśnie też nie wyczyścił rynien jesienią, jak te wszystkie, wiecie, liście lecą i tak dalej. I tam się zapchało jakiś kosz, tak? Kosz?
No to skoczy.
W koszu tam mówi, że <laughs> nie wiem co to za kosz, ale dobra. Tam się zapchało i przelatywała aż woda górą, jak spływała tam z dachów, tam. No i w pewnym momencie nam się zrobiła mokra plama w salonie, bo to tam akurat nad salonem. Mówimy, kurczę, o co tu chodzi? Wszystko było ok do tej pory. No salon już parę lat stoi, nigdy się takie coś nie zdarzyło, żeby jakiś przeciek, mimo że były ogromne ulewy i tak dalej. Ale później Sławek wszedł na dach i właśnie zobaczył, że tam jest tyle igliwia, nawet nie liści, tylko igliwia z modrzewia, z tamtego głównie.
Jeszcze będzie zaraz będzie trzeba wejść.
Jeszcze będzie trzeba wejść na pewno, bo tam jeszcze wisi tego. Nawet teraz przed chwilą tak wiaterek mocniej zawiał, to widziałam, jak te igły tak lecą. A że wiatr mamy za no, 80-90 nawet procent dni właśnie stamtąd z zachodu. Więc to wszystko z tego modrzewia leciało właśnie tam na dach, a on jest taki ogromny. Tutaj ta sosna też już krzywa, jak nie wiem co, od tych wiatrów właśnie w tą stronę. No ale modrzew jeszcze tam ją aż mija. No i tam jest drugi w sumie. Tam, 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 za jabłonią. Także wszystko tam się zatrzymuje.
To liście to jeszcze pół biedy, ale ten modrzew to najgorszy chyba.
No ale dziwne, nie? Że liście tak nie zapchają jak modrzew. Może dalej lecą po prostu, albo coś, nie wiem.
Te się przyklejają, jeden do drugiego, jeden do drugiego.
Albo się kleją właśnie do siebie. No bo liści, mówi Sławek, że nie jest aż tak źle. Od samych liści by się mogło to nie zadziać, ale tego igliwia, no ładne kupy tego powywalał. No ale dobrze, że wiedział, o co chodzi, bo my już się martwiliśmy. Mówimy, kurczę, o co chodzi, że no, jakim cudem przecieka tam nam do tego salonu. Na szczęście jakaś tam, wiecie, niewielka plama. Wysuszyło się, pomalowało, nie ma problemu, ale dobrze, że w porę zauważyliśmy, zanim nam się naprawdę nie zrobiło tam nie wiadomo jak.
No, także teraz od tej pory już pilnuję tego, bo nawet wiecie, no widzicie, no zawsze coś się człowiek nauczy na błędach, nie? Że jednak trzeba. Także teraz wiemy, że jak coś tam się zadzieje, to ewentualnie tam coś może być źle, ale teraz to już czyści, zanim się coś zadzieje. Dobra, idziemy nad te bagno, bo dzisiaj nie wieje wreszcie. Troszkę wieje, może tak, w ten sposób. Także tutaj zobaczymy, co słychać. Ja wiem, co słychać, bo byłam niedawno, jednak trochę wieje, ale nie tak źle. Tylko słońce się strasznie odbija, bo jeszcze jest przedpołudnie, więc mocno się odbija. Wody jest, zobaczcie, jak malutko. Z tej strony może Wam pokażę, bo tam mówię, tak się odbija. Nie pamiętam, kiedy ja tutaj ostatnio z Wami byłam, ale jak ja przyszłam ostatnio teraz, jakoś w zeszłym tygodniu sama, no to powiem Wam, że się zdziwiłam, że jeszcze tyle wody ubyło, ale jeszcze mnie korci, żeby któregoś dnia wejść tam do środka, bo tam normalnie wchodzimy sobie tamtędy, nie? Teraz jest zastawione na zimę, żeby nic tam się nie dostało, bo tam na lato było odsłonięte, bo psy sobie wchodziły, kąpały się. A na zimę zawsze tam Sławek zabezpiecza, żeby, wiecie, nic tam nie weszło, jakiś drapieżnik czy coś. Ale tak mnie korci właśnie, żeby trochę wejść tutaj na dół i tak z bliska popatrzeć, bo tak tutaj stąd to ja też niewiele widzę. Czy tam coś tam zdechłego czasem nie ma, czy coś. Chociaż nie wydaje mi się, raczej by pływało. No żaby zdechłe, ale to co roku to jest to samo. Właśnie tak zimą pełno, później tego jest nawet pod lodem. Nawet tam jedna jest. Czekajcie tam. A dobra, nieważne. Ale tak właśnie rybki chciałam zobaczyć, czy coś tam może zobaczę. Tak mało tej wody, to może coś tam, ale one teraz pewnie już na dnie siedzą. Ale dobra, mniejsza z tym. Kiedyś tam się jeszcze pewnie przed zimą wybiorę. Ubiorę długie buty i sobie pochodzę. Kiedyś nawet tak jak lód był, ale nie na całości, tylko tak od brzegów takie było właśnie bez lodu. Nie wiem, tak dziwnie zamarzło. To właśnie jak się tak cichutko podeszło, to karpie było widać tak przy samym brzegu, jak sobie tak siedzą, nie wiem czemu. Ja tam się nie znam za bardzo na tym, ale tak fajnie to wyglądało, że normalnie nie mogłam aż stąd odejść. Tak, wiecie, tyle, tyle chciałam patrzeć cały czas na te karpie. Piękny widok. Ale w tym roku nic nie widać. Znaczy może jeszcze nie widać, nie wiem. Mam nadzieję, że wszystko żyje po prostu. No, strasznie się odbija. Tam też widać, że jest mało, ale to wy nie zobaczycie tego przez te słońce. Póki co nie było widać, żeby jakaś czapla przyleciała. Ale też nie jak ma być widać, jak ona tu nie wyląduje właśnie przez te sznurki. Właśnie o to chodziło. Ale nawet nie widziałam, żeby gdzieś tam przelatywała, żeby się czaiła. Chociaż też nie siedzę w oknie i nie patrzę, no wiadomo. O.
Wody mało.
Swawulki. No mało właśnie, nie? Mówię, jeszcze tak się odbija mocno. Kiedyś tak właśnie tutaj opowiadam, że kiedyś chcę tam sobie wejść na dół i zobaczyć, co tam słychać. Może coś bliżej się zobaczy.
Muszę kiedy coś weź, to może liście tam podrabiać.
Właśnie trochę może śmieci, gałęzie, nie?
No.
Bo mówię, jak ja byłam w tamtym tygodniu, to tutaj cała tafla wody była przykryta tymi liśćmi.
Zauważysz, że praktycznie nie ma liści.
No tutaj już prawie nie ma liści. Nie ma, wcale. Łyse drzewa.
Tamte chyba jeszcze mają trochę.
Tamta trochę ma, no. Ale z tamtej chyba najbardziej tu leci, wydaje mi się.
4.
Ogólnie to tutaj wierzba była jeszcze.
Tu była, tam była, tam,
Tutaj pieniek jest, ale już jest taki... O, łamie się. Będzie trzeba chyba nowe zrobić, co? Bo to już tak połamane. Tutaj była, tam była i tutaj była.
tam, tam.
No i tam dalej, ale tamte to już są mało ważne. Chodziło o te, bo jak ja wędkę zarzucałam, to na drzewo, a nie na wodę. <laughs> Nie?
No.
Ciągle tylko mi się haczyło wszystko. Za blisko po prostu te drzewa tutaj były.
I liści dużo, jeszcze innego drzewa.
I jeszcze właśnie bardzo dużo liści do bagna leciało. No ale cień był za to. No ale no kurczę, no coś za coś. No tam kiedyś w planach jest jakaś tam altana, ale to no, na to jeszcze trzeba poczekać. Ważniejsze rzeczy są.
Tamte zakwitną trawy, co?
Ale może się kiedyś uda. No trawy jak pięknie kwitną. Nie wiem, czy tam widać stamtąd.
Kwitnie, czy to siew już jest?
Ja nie wiem. Takie białe puropusze. Ale fajne. Właśnie Sławek rozsadzał, kiedy to było. Krecik jeszcze podleje. To dlatego tak rosną.
Nie jestem, no nie.
<laughs> Z miesiąc temu rozsadzał tam, żeby cały rząd takich był. No i fajnie to będzie wyglądać, nie? Jak taki będzie. Zobaczymy, ile tam się poprzyjmowało, ale co na wiosnę będzie widać pewnie, tak?
Jo.
A te to dostaliśmy, nie? Czy to są te dostaliśmy, no.
Jo, no. To jest liście. Z tych chyba kupny to chyba ta jedna jest tylko.
Bo z tych kupnych to ta mała chyba tylko, nie?
No.
No a to takie jest, takie nie wiadomo co, krzak taki jakiś dziwny. A właśnie chodziło o takie wysokie i dostaliśmy je. A no już nieważne, dostaliśmy. <laughs> Dobra, poczyściłeś tam już wszystko?
Jo, już muszę
I jeszcze co w planach na dzisiaj było? Było, jest, nie wiem, ciężko powiedzieć. Dzisiaj poniedziałek, nie? No ten wyjazd do młyna, który już się zbieramy od września. <laughs> No może, no dobra, nieważne. A czemu w planach? No bo w zeszłym tygodniu mieliśmy jechać. Sławek tam dzwonił do tego pana młynarza. No ale pan młynarz akurat miał inne zboże wtedy, że to chyba tak? I po prostu dla niego to by było takie, no wiecie, na te parę kilo przestawiać tam te swoje maszyny, bo to trzeba przestawić na inną grubość czy coś takiego, tak? Nie wiem.
No i trzeba całe wyczyścić, trzeba zboże jeszcze drugie puścić, bo jeszcze swoje puścić, bo wiesz, wtedy byś miała w tym, w życie byś miała pszenicę.
Aha. Aha, że poczyścić, no dobra, no to nawet mniejsza z tym, to tam ja tam się na tym nie znam i skoro tak powiedział, no to tak musi być, nie?
No.
No toż to nie powiedział po to, żeby nas zbyć, tylko po prostu, żeby przełożyć to na inny czas, bo to dla niego by było bardzo kłopotliwe, tym bardziej, że my tam te nasze ile 500 czy 600 kilo, no to takie wiecie, no to zawracanie dupy za przeproszeniem.
Jo.
Więc w zeszłym tygodniu się nie udało.
Właśnie dlatego. No i dzisiaj pan ma dzwonić. No dzisiaj jesteśmy umówieni, powiedzmy wstępnie, ale ma jeszcze dzwonić, czy tam udało mu się wszystko zrobić, tak?
No.
Czy dzisiaj jednak, czy nie dzisiaj?
Czy jutro, czy pojutrze?
Bo ogólnie to trzeba jechać zawieźć najpierw tą mąkę zboże jednego dnia, a na drugi dzień dopiero jedziemy odbierać, ale też mielone jest przy nas, no bo no żeby była pewność, że to z naszego zboża, chociaż tam panu wierzymy, no bo naprawdę taki bardzo w porządku pan.
Boże.
Jeśli pozwoli, to wam coś nagram, jeśli pozwoli, bo wiadomo, że też jak nie będzie sobie życzył, no to nie, ale przypuszczam, że tak, bo ostatnio nawet mówił, nie? Jak byliśmy rok temu, mimo że jeszcze na YouTube nie wrzucałam filmów, to mówi: nagrajcie sobie, nagrajcie, będziecie mieć dowód, że to wasza mąka. <laughs> Także myślę, że nie będzie problemu, że się zgodzi. A dlatego tak jednego dnia zawozimy, a drugiego odbieramy, mimo że jest robione dopiero drugiego dnia, bo pierwszego dnia jest do moczenia jakoś tam, nie?
Jaką wilgotność mieć.
Jakąś tam wilgotność musi mieć konkretną, także my zsypywaliśmy bezpośrednio temu panu tam właśnie, bo mu trochę pomogliśmy, bo taki starszy pan, taki widać, że mocno spracowany, więc tam sporo roboty za niego zrobiliśmy, tylko nam mówił co i jak. Więc mu zsypaliśmy wszystko do tego zbiornika takiego, namoczył i na drugi dzień pojechaliśmy i wtedy przy nas robił mąkę. Także no to parę godzin trwa, ale to jest raz w roku.
Zanim się rozgrzeje, nie? To jeszcze latem było.
A i latem nie, we wrześniu to było.
To może... No ale ciepło było.
Że to zanim się to rozgrzeje, to wszystko, nie?
Młyn cały, nie musi się też nagrzać.
Cały młyn? No nie wiem. Dobra, tak stoję tutaj, bo ten, patrzcie, jaką dziurę wykopały następną. Tylko ty uważaj, jak śnieg będzie padał, jak będziesz tu szedł, żebyś znowu sobie tam kostki nie skręcił.
Ja już tu nie chodzę na razie. Ja zostawiłem.
A, bo to już jest zastawione nawet.
Te pod spodem przelatały.
Psy pod spodem przebiegną. No jo, żeby tutaj nic nie wchodziło, bo ogólnie to jeszcze teraz to może tak nie, ale jak już jest śniegiem przykryte, no to sarny wchodzą tutaj na mnie. Dlatego też jest wszędzie zagrodzone, żeby nie wchodziły. No bo potrafiły nam nieźle poniszczyć. Drzewka poobgryzane, jelonki rogami korę pościągały. <laughs> A wiecie, jak kora ściągnięta z młodego drzewka, no to już raczej po nim, nie? Jakieś tam krzewy poobżerane, kwiaty poobżerane, no to tak nie mogło być, dlatego wszędzie jest dookoła ogrodzone, żeby nie mogły się dostać po prostu. No nie po to się robi, nie po to się dba, żeby, wiecie, coś zniszczyło, nie?
A co piwą co będziemy robić?
A jo, jeszcze pigwa wisi.
Teraz zamarzła?
Pigwowiec to jest, nie? Chyba. Nie wiem. Nalewkę trzeba zrobić. A może?
Może?
A może? W sumie by starczyło pewnie na taką małą. No szkoda tego, żeby to tak wisiało. To wszystko poprzykrywane, wtedy wam pokazywałam liśćmi od orzecha.
Na wiosnę będzie robić te nowe, nie?
Na wiosnę nowe te będziemy robić tutaj te płotki, bo to wszystko już się przewraca aż, nie?
Te wszystkie.
Bo to wszystko spróchniało, bo to tylko takie obladry.
Bo to było obladry to były.
I co? I tutaj jest tylko trochę w ziemię wkopane, nie?
Nie, to jest tylko tak ustawione, słupki podbijane.
Aha, to nawet nie jest w ziemi, jo? Tylko... A jo, dobra, widzę.
Tylko takimi od podpórki tylko są.
Teraz te słupki plastikowe i normalnie deski się naokoło zrobi.
Coś tam się na wiosnę zrobi, bo to już teraz no... Nie dość, że to wszystko się pokrzywiło, to to się wszystko przewraca.
A to jeszcze jak psy lecą, to jest tak.
Psy właśnie przebiegają, one tam nie patrzą. No i co? I tu pod drzewkami ten gnój? Tu, pod drzewami. A gdzieś jeszcze będziesz ten gnój woził?
To wszystko chyba.
Pod wszystkie, jo.
Teraz po to orzecha.
Teraz pod orzecha.
To też przecież to ile lat temu ja tu gnoiłem. Ale tylko to gnojówka już poszła, nie?
No teraz tylko gnojówka była, a nic nie gnojone.
A teraz przynajmniej trawy nie będzie pod tym.
Dobra. I co, drabinę wynosisz już?
Jeszcze chwilę, bo jeszcze pójdę winogrona później oberwać resztę.
A jeszcze resztę winogrona.
To jeszcze drabinę.
Sławek mówi, że oberwie.
Drabinę.
Ja, bo tam już wysoko, to tak z dołu nie sięgniesz, nie? Kury zjedzą resztę jeszcze i tyle. No pokaż, gdzie. Pokaż.
Tu, w tej rurze.
W kolanku, w tym kawałku, co Sławek wam pokazuje, taka kupa.
Tyle było. I to też iglica.
Jakieś też igły, nie? Czekajcie, bo ja tam nie dojdę. Ją teraz pod górkę wchodzić, jeszcze w laczkach. Się zawsze ze mnie śmiejecie, że ja w laczkach. A ja w laczkach chodzę, dopóki mi się śnieg nie nabiera. <laughs> No, same igły takie zgniłe, nie?
Tylko że to z tamtego roku pewnie. Z jesieni.
No.
Bo
Ja, bo w tamtym roku nie czyściłeś tego chyba, nie?
za szybko może wyczyściłem też.
Albo za szybko jeszcze właśnie później naleciało.
To przecież w lato czyściłem, nie? Tą. Teraz robiłem coś tu.
No, no.
Potem zapchane, bo tu już górą woda szła. Tędy woda wylatywała.
Właśnie to jest to, że kurczę zawsze z tej strony wszystko, nie? Te wiatry, to wszystko.
Tu. Tutaj taka długa rura, nie?
A najgorzej jak przyjdzie jakaś tam burza czy coś, to i zielone leci, nie? No. Jak to miało lecieć, nie? A teraz w sumie deszczów i tak i tak nie ma, ale no chyba kiedyś w końcu przyjdą. Jak nie deszcze, to śniegi.
No i ale jak tutaj leciało w lato, no to już do piwnicy przelatywało, nie?
A jo, bo tam do piwnicy, no.
Bo tutaj to wiesz, tu w sumie też, bo jak tu nie pójdzie, to tu leci, nie?
Ogólnie to piwnica też miała być robiona w tym roku, ale to nie wiem, jakoś ten czas, nie wiem, ktoś go kradnie czy co. <laughs> Nie rozumiem. Na wszystko brakuje czasu, no ale no trudno, już musi poczekać znów w kolejce. O, teraz taki widok z góry. Trochę.
Do piwnicy wlatywało.
Tam nie wchodzę, sam sobie wchodź. I co jeszcze? Że tam niby mam wejść z góry. To ja już wolę z okna tam. <laughs> Ja taka akrobatka to nie jestem. Uuu. <laughs> Pamiętacie, jak ostatnio mówiłam, żeby mi Sławek jednego zostawił? Patrzcie, jaka ja przygotowana jestem. Masełko od Stasiuli. Zaraz będę miała ucztę. Tutaj na sankach se zjem, a co? Tylko muszę, czekajcie, muszę odłożyć te masełko. Krecik, ty zostaw mi. Teraz na mnie nie krzyczcie, ale ja wam tak się na złość trochę dzisiaj robię. Popsocić wam się chciałam, bo ja wiem, że wielu z was bez soli, bo masełko i tak starczy.
Ale bez soli?
Bo ja wiem, że wielu z was trochę mi będzie zazdrościć i wam dzisiaj trochę na złość robię tym. A co?
Chcę wybrać tego ładniejszy.
Muszę sobie wybrać takie ładniejsze, bo to same takie, wiecie.
To mówisz do tego wsypię, do skrzyni tam.
A nie wykulają się w jakimś tym?
To
Bo te duże to nie wiem, czy będą miękkie do końca, co? Albo jednego takiego dużego mi daj i już. O, ale kartofel.
miękkie są.
Są chyba. Ale to chyba mi teraz musi trochę ostygnąć, nie? Tak mi się wydaje. Da radę? O nie, w środku zły.
No poczekaj, wylej.
Jeszcze. Ja wylej sobie wymienię na inny.
Muszę mi otworzyć drzwi.
Muszę drzwi otworzyć. Tam wysypię, to sobie wezmę z góry jednego, póki jeszcze się nie wybrudzi w tym wszystkim tam. O Jezu, jak tu teraz chodzić z talerzem no i nagrywać jednocześnie. Uff, udało się. Ale zapach. W sumie on tylko w środku ma taką kreskę. A to nic. Dobra. O! Trzymaj talerz. Będziesz chciał też?
Nie.
Ten jest ładny. Ach, dobra.
Spod wygotowany, ja wyparowany.
No. Teraz jo. Jeszcze koperek by się przydał, ale już nie chce mi się iść.
Ale takie to w zimę. Jak mróz je.
Koperek, sól morska, chociaż sól to tam mi niekoniecznie. O, ten to jo. Jakoś by trzeba obrać, ale jest gorący strasznie. Dobra, se obiorę.
Się nosi?
Zaraz się wam włączę i będę się delektować, żeby was wkurzyć. <laughs> Kurde, ale piknik mam, co? Się trochę masełko musi rozpuścić.
Ale już takie były zimę.
W zimę Sławek mówi, że najlepsze zawsze były, jak mróz, ale no tak, potwierdzam.
Mróz taki.
Takie gorące jeszcze, nie? Dobra, może jakoś to mi się uda zjeść i nie zwalić tego masła, już spadło. Za mocno się ten...
Był wujka, kiedyś do dziadków jeździłem właśnie w ferie.
Aha, aha, i co? <laughs> Okulary na czole. Masełko spływa za mocno, trzeba za ten. Za długo czekałam. Ale dobre, nie? A się nie wkurzajcie na nas. Czasem trzeba se, wiecie, pożartować. Trochę wam na złość robię, ale tak wiecie, z serca. Może ktoś poczuje ten smak razem z nami. Krecik chciałeś?
Ja wszyscy będą parować te ziemniaki.
Masz. No nie wiem czemu, ale niby takie tylko ziemniaki parowane.
W filmie.
Ale to jest całkiem inny smak, nie? Ja nie wiem czemu. Może dlatego, że się na dworzu zjada, jakoś tak inaczej, tak.
Ale tam jest mniej wody, nie? To tak inaczej.
No bo to jest na parze, a nie na wodzie, nie? Na wodzie to w sumie tylko takie ze spodu. Jeszcze te masło. Co, Kreciulek, zjadłeś? Jeszcze chcesz kawałek? Masz. I starczy ci.
Pycha. Mała rzecz, a cieszę. Dobra, zjadłam.
To znowu zrobiła.
<laughs> Sławek mówi, że na obiad sobie zrobimy. <laughs> Jo, będziesz gotował dla tych, dla kur? Jeszcze masz? Będziesz gotował dla kur, to ten. Zawsze tam z pół wiadra więcej. <laughs> Justyna zawsze też, nie?
No.
Teraz trzeba jej znowu powiedzieć, bo ona nawet chyba nie wie, że ty parujesz już. Przybiegała z talerzem, żeby mu jej dać. I wtedy właśnie też z masłem. Ona jeszcze tak z solą morską. Ja w sumie też lubię, ale nie jest mi to koniecznie, żeby z solą.
Tak samo z tego, nie z ogniska.
Tak samo z ogniska, no. Albo w grillu jak się wrzuci, nie? Takie w ten wżar. Pycha. Dobra, starczy, co? Mi się wkurzą na nas i zaraz nam wszyscy odejdą. <laughs> Powiem wam, że nie wiadomo kiedy się zrobiło ciemno prawie. Sławek tam mięśnie ćwiczy <laughs> na swojej machinie. No i co? I byliśmy w tym młynie. Bo chwilę po tym, jak skończyłam wam nagrywać tam, to pan zadzwonił, że można przyjechać za 3 godziny. Także jeszcze w międzyczasie inny wyjazd mieliśmy i później pojechaliśmy właśnie tam do tego młyna. Ale dzisiaj tylko zostawić mąkę. Jutro będziemy odbierać. Dzisiaj też nic nie nagrałam wam stamtąd. Dobra, wyjdę, bo tu hałas. Idź, krecik. Nic wam stamtąd nie nagrałam, bo dzisiaj tam takie zamieszanie było, że już po prostu nie chciałam gitary zawracać się tam kręcić gdzieś pod nogami. Ale jutro będzie prawdopodobnie trochę spokojniej, więc coś tam wam nagram, bo pan pozwolił. Także na następnym odcinku, jeśli się uda, jeśli nic tam się nie wiecie, też nie będzie jakiegoś dużego zamieszania, to na następnym odcinku coś tam wam z tego młyna pokażę. Fajnie tak się patrzy na te maszyny, jak to wszystko tak pracuje. Ale mówię, no dzisiaj niestety nie chciałam im za bardzo gitary już zawracać, bo mieli naprawdę zamieszanie niezłe. Czekajcie, bo ja tu do klatki włażę za jajcem. O. Dobrze jest, dobrze jest. Ojej, coraz dalej te kury. Jeszcze dziobiąca, ała! Ała! <laughs> No co za małpa, no? Masz jajko chociaż? Teraz se siedź. Ała, ale mnie podziobała. A ja rękawiczki nie wzięłam, bo nawet jeszcze tam nie doszłam. Tylko chciałam wam powiedzieć, że byliśmy w tym młynie jednak, bo to też takie pewne nie było do końca. No, także mówię, jutro coś tam wam, chociaż chwilkę krótkiego coś tam wam nagram z tego młyna. Dobra, pora jajca wybierać, bo trochę nam zeszło. Jutro zejdzie jeszcze dłużej pewnie, no bo zanim przemielą tą mąkę nam, bo to przy nas robione, więc pewnie jeszcze dłużej. Ale to nic, no raz w roku można poświęcić te półtora dnia, czy ile tam zejdzie w sumie. No nie, nawet nie. Nawet mniej pewnie. Dobra, policzę ile tu tych jajek jest, bo w sumie nie wiem.
32 naliczyłam w wiadrze. Dzisiaj tak mało były wybierane w sumie, bo nawet nie było kiedy. Jeszcze mieliśmy, mówię, przed tym młynem jeden wyjazd. 34, 36. I to tak jeszcze przeciągnęło się, że tak szybko, szybko Sławek pakował te zboże. Ja jeszcze najpierw pakował w samochód. Bo miejsca tam mamy dużo, ale jak ruszyliśmy, to kurczę stwierdziliśmy, że nie, że chyba za dużo jednak obciążyliśmy. Więc jeszcze zawróciliśmy i jeszcze z samochodu przerzucał na przyczepkę. Dla pewności, żeby coś tam się nie stało, wiecie, lepiej dmuchać na zimne, lepiej zapobiegać niż później, wiecie, naprawiać. Dobra, 40, ile było? 36, jo? Dobrze mówię? Chyba jo. 32 w wiaderku i tam były 4, jo, to 36, 38, 39, 40. Znowu tych zielonych sporo. Już 4. Dobra, 40. 44. Oj, oj, tam jeszcze 46, 48. O, nie dziobcie mnie. A co ty, Quasimodo, tak stoisz? Teraz mi powiecie, ile było? 48, nie? 49, 50, 52. Kurde, zabiorę. O! 52. Nie spadły zaraz. 53. Chyba, jak się gdzieś tam nie kopsnęłam, bo ja tak gadam z wami i tu liczę i ja później zapominam. Ojej. 55, 57, 59. Ała, ała. 59. I co, już? Kura, pokaż. I już, 59. A w sumie nie wiem, ile wczoraj było. W sensie, że w niedzielę. Sławek wybierał wczoraj, ja miałam trochę inne zajęcia akurat. Także on wyjątkowo. I zaraz pójdę się go spytać, bo sama w sumie nawet nie pytałam wczoraj, ile było. Także zaraz się dowiemy razem. Ściągnę rękawiczkę, bo później zapomnę. Już nieraz do domu z nią poszłam. Czekajcie. O, jest. Mam nadzieję, że gdzieś tu... O, Misiu, ile wczoraj było jajek, bo ty wybierałeś?
59, jo. Jednego brakowało, jo.
59? To tak jak dziś. <laughs> Znowu poniżej. A tam ja już nic nawet nie mówię, bo ja już nic nie wiem, nic nie rozumiem. Dobra. Tu co? Się kruszy coś, czy co? Jakieś takie, nie wiem, coś dziwne.
Dobra, mniejsza z tym. Dobra, idę wynieść. Zachód słońca już. O, się zbliża, już zachodzi słoneczko. Także i ja się z wami żegnam. Zapraszam na następny odcinek w piątek o 17:00. O, a kot sobie tam łazi. Krąży między kaczkami. Dobra, także kochani, wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam was serdecznie i do następnego. Cześć!